Hej, hej moi drodzy, witam wszystkich wielbicieli Transport Fever. No niestety nie mam dla was ciekawych informacji. Powiem tak, nasza seria amerykańska zostanie przerwana i niestety nie zostanie dokończona. No, pojawił się jakiś techniczny błąd po ostatnim jakimś mini update'cie, który coś tam się dociągało, widzę dzisiaj w Steamie i od tego momentu wszystkie save'y z naszej ostatniej serii nie działają. Znaczy, źle to powiedziałem, działają, ale zaraz zobaczycie jak. Działają w ten sposób, że owszem, wczytują się, uruchamiają, ale w momencie, kiedy mija miesiąc i pojawia się pierwszy dzień miesiąca, gra się wysypuje. I jest tak niestety na wszystkich save'ach w tej serii, nawet na tych najwcześniejszych. Niestety nie mam pojęcia, czy to jest problem z jakimiś nowymi zmianami w samej grze, czy być może jakiś problem z update'em pewnych rzeczy z workshopu. Nie widziałem też nigdzie na Steamie ani innych portalach na razie, żeby ktoś miał podobny problem. Co prawda wysmarowałem jakiegoś maila do producenta, ale też nie sądzę, żeby on się kwapił z odpowiedzią. Także już dzisiaj myślę, że trzeba pomyśleć o nowej serii, jeśli w ogóle ma ona taka powstać. Więc dajcie znać, czy robimy coś nowego, a jeżeli tak, to dajcie też znać, co to ma być. Na pewno chciałbym zagrać na mapie europejskiej, bo jest dużo więcej rzeczy tam dostępnych. Zresztą wydaje mi się, że jest ona ładniejsza, dużo tak graficznie jest fajniejsza. Szczególnie z tymi nowymi graficznymi modami, tam lasy są ciekawsze, bardziej to wszystko jest urozmaicone. Ten amerykański taki khaki półowy, jakiś tam kolor nie do końca przypadł mi do gustu. Ja wracam do zieleni europejskiej, to zawsze lepiej na mnie jakoś działa i przyjemnie się tam gra. Zresztą powiem wam tak, na workshop jest dużo, dużo więcej nowego sprzętu jeżdżącego będzie można sobie dopasować faktycznie teraz do potrzeb, do każdej linii prawie znaleźć odpowiednią <laughs> lokomotywę i wagony. Więc dajcie znać, moi drodzy, dajcie znać, czy w ogóle robimy kolejną serię, a jeżeli tak, to może w jakichś specjalnych warunkach, może nie wiem, umawiamy się, że na przykład transport przemysłowy robimy tylko samochodami, albo odwrotnie, tylko pociągami, a może drogą wodną albo lotniczą. Wymyślajcie jakieś pomysły, jak macie, może chcecie coś tam spróbować, może macie jakąś fajną mapę, którą gdzieś ograliście i chcielibyście jeszcze raz coś na niej zrobić nietypowego. Także dajcie znać, czekam na wasze jakieś informacje od was. A teraz wam pokażę, o co chodzi. Mamy 28 października. Ja puszczam czas i 1 listopada gra mi się całkowicie wywala. Dokładnie. I tak mniej więcej to wygląda i dokładnie tak samo jest z save'ami z wcześniejszymi. Mija miesiąc i koniec zabawy. Na szczęście dla pewności mówię, nie wiem co się dzieje, uruchomiłem sobie jakby nową rozgrywkę całkowicie i ona działa. Jest naszpikowana, jeszcze więcej ma tych wszystkich modów, jak zobaczycie, bo nawrzucałem tego naprawdę dużo. Wszystko co do Europy tylko było, powrzucałem i działa bez żadnego problemu, także no, pod tym względem jest o tyle dobrze, że możemy kontynuować po prostu to w nowej serii.
I ten błąd tak jakby nie przechodzi na te nowe zapisy gry, więc być może jednak był jakiś taki cichy update, który coś tam pozmieniał i namieszał w ten sposób, że stare save'y nie chcą zbytnio działać, może jeszcze w połączeniu z tymi wszystkimi rzeczami z workshopu, daje to mniej więcej taki efekt, bo nie widziałem, tak mówię jeszcze raz, żeby ktoś miał podobny problem. Zdarza się. Często tak się zdarza, że gdzieś pojedyncza osoba ma jakiś problem, reszta nie ma. Więc nie owijajmy się tam, nie bawmy się w jakieś próbowanie rozplątywania tego węzełka, którego widzę, że nie bardzo będę mógł rozwiązać i zajmiemy się nową serią, jeśli faktycznie na taką będziecie mieli ochotę. No i patrzcie, i tutaj nie ma problemu. Z 29 wrzesień, 31 październik, wszystko działa. Wszystko działa. Powiem wam tak, o tych klimatach, co mówiłem. No zobaczcie na przykład. Możemy się przejechać kawałek. Te lasy zupełnie fajnie wyglądają. Ta zieleń jest dużo przyjemniejsza do oglądania. Także jest <laughs> ewidentnie, wow, tu już się korki robią. Ewidentnie, ewidentnie fajniejsze te tereny są. Wydaje mi się też, moi drodzy, że musiała jakaś mini, mini, mini update do tego wszystkiego, bo mam takie wrażenie, że mam kilka klatek więcej. Mam kilka klatek więcej, także coś w tym jest. Może coś tam było, co prawda wersja się nie zmieniła, numery, ale być może coś tam podmieniono w grze. I to być może właśnie powoduje te nasze problemy. Ale widzicie, nowe działa bez żadnego problemu. Także możemy sobie spokojnie zawsze nową serię zrobić. Czyli tak, dzięki Wam, żeście tak uczestniczyli w tej amerykańskiej, której no z 99,99% nie dokończymy, bo nie sądzę, żeby ten błąd został gdzieś naprawiony. Prawdopodobnie rozpoczynamy nową. Przed samą nową chciałbym ze 2-3 dni zrobić jakby przerwy, a to chociaż dlatego, bo czekam na nowy sprzęt, tam nową grafę i trochę więcej pamięci. To nam na pewno pomoże. Dodatkowo montuję jeszcze taki filmik, jeśli mi się uda. On prawdopodobnie nie będzie taki, jakbym chciał mieć, ale już teraz nie dam rady dograć pewnych rzeczy, więc pewnie zmontuję tylko to, z czego tam jakieś materiałki, jakie mi zostały do tej pory nagrane. Taką spróbuję zrobić ciekawy taki odcinek specjalny z Transport Fever. Także oczekujcie tego specjalnego i na razie, no niestety, będziemy prawdopodobnie zaczynać nową serię. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli. Więc piszcie w komentarzach, ja będę uważnie je czytał i będziemy zaczynać w takim wypadku, jeśli tylko będziecie oczywiście chcieli. Hej, hej, trzymajcie się, moi drodzy, na razie.